O kurczę, ale trafiłem. Żmija. Mamy 17 październik, godzina 7 i zaczynamy od pierwszego prawdziweczka. Pięknie sobie rośnie na skraju takiej drogi. Piękny okazik, nieduży. Koszyk też nieduży, także może uda się zapełnić. Kolejny borowik. Już patrzyłem wcześniej. Nawet dwa. Tak zamaskowane. Ściółka troszkę była podniesiona. Aj, piękne grubaski. A, niewypatrzone przez nikogo. Jeszcze piękny podgrzybek. Także piękne okazy w słoneczku z rana. Super. Szukam dalej. I kolejny prawdziweczek, ale że go tutaj nikt nie wypatrzył. O, w tych krzaczkach pięknie sobie rośnie. O, piękny. Piękność. Żółciutki. Super. Grzybki rosną, także zbieramy. I nieopodal tamtego piękne dwa prawdziweczki kolejne. One musiały wyrosnąć przez niedzielę. Dziś mamy poniedziałek. Aż piękne grzybki. Super sprawa. W koszyczku już coraz więcej. Tutaj kolejne. Szukam dalej. I prawie przeszedłem przez niego. Jaki zdeformowany, jaki zwysychany, spękany. Nawet tutaj jest, muszę go odciąć, bo o, jest aż tak przerośnięty ostrężyną. A, piękny. Położę go koło tych. Także piękne prawusy. Z takiej perspektywy wypatrzyłem te borowiki. Jeden, tutaj drugi. Piękne, ciemne. Tak jak już wcześniej mówiłem, trzeba się <clears throat> wpatrzeć w ściółkę za nimi, ale ten jest piękny. W skałach, w kamieniach. Ciemny, jesienny karpacki borowik. Jeden, o. I tutaj drugi, podobny braciszek. Piękne dwa prawdziweczki, ciemne, takie jesienne.
Borowiczki. Do kosza lecę dalej. Mam jeszcze kolejnego na takiej skarpie, tam w dole rzeka. Rośnie sobie tutaj, ale tylko sam. Więcej nie ma. Tam mam koszyk. Idziemy szukać grzybków w piękny jesienny dzień. No pięknie sobie tam rośnie. Sam, bo sam. Ale jest. Pięknie z daleka mu kapelusik widać. Brązowiutki. Super. Kolejny do koszyczka. Innych tu nie widzę, ale jeszcze się rozejrzę. Piękny. I rośnie na ścieżce. Idę sobie taką góreczką. Pięknie się prezentuje w tych buczynowych liściach. Grubasek kolejny do koszyka. Naprawdę piękny okaz, zdrowy. Lecę dalej. Piękny też. Kolejny. Już za niedługo będą przymrozki, a one tak przykryte pod ligliwiem, pod liśćmi. Spokojnie mogą rosnąć do listopada. Także kto zbiera, to wie. Będzie im ciepło. Na pewno nie zmarzną. Także będzie co jeszcze zbierać. A zaraz koło tego rośnie drugi. Naprawdę trzeba się, kurczę. Tutaj nie ma. Dość dobrze wpatrywać, bo kapeluszy im nie widać, tylko <clears throat> troszeczkę jest uniesiona ściółka. Tak jak tutaj, o. Ale tutaj też nie ma. Także mamy kolejnego i szukamy dalej. Największy dziś, przynajmniej do tej pory. Taką dużą starą jodłą, ale sobie rośnie, ukrył się tu przed zbieraczami. Kurde, piękny jest. Super. Zdrowy, piękny borowik. Kolejny do kosza.
Lecę dalej. I natrafiłem na borowiki ceglaste. Jeden, tam drugi, trzeci, czwarty. Tutaj takie piękne. Pozbieram te młode. O, tam kolejne owocniki. Ale już nie będę filmował. Ta jest piękna kubka. Trzy. Także ten też jest piękny. Zbieram do kosza i lecę dalej. Tutaj coś przebiegło. Prawdopodobnie jeleń, bo tam <clears throat> na dole ślady były. Prawdziweczek. Już taki rozpaprany. Ale tutaj jakie piękne dwa. A, takie jak lubię. Piękne karpackie borowiki beskidzkie. Piękne. Dwa bliźniaki. No cudo. Cudowne grzyby. Piękne. Piękne, prawdziwe. Szukam dalej, bo tutaj fajne miejsce, może coś znajdę. I stoi sobie tutaj też samotny borowik. Pod tymi jodłami ciemnymi, piękny. Szkoda, że nie rosną w parach, bo już bym miał cały kosz, ale nie ma na co narzekać. Piękny czas. Pięknie jest w lesie. Liście. Słońce. Super. Szukam dalej. Tu jaki piękny borus rośnie. No coś pięknego. Ciemny, kurde. Wycieramy. Ojejku, ale już tutaj się ułamał. Ale kapitalny też. Żółty, piękny. Prawdziweczek. Normalnie ich nie widać. Gdybym tutaj z tej strony nie zaszedł, to bym ich w życiu nie zauważył. Tam widać tylko główkę i tutaj. O, nawet trzy jest. Jeden, dwa i tam trzy. Kurczę. Grubaski. To wszystkie pod bardzo podobne. Dwa. No i ten też piękny. O, super. Piękne grzybki. Cała rodzinka. Super. Patrzcie, jaki widok. Piękne dwa. Piękne dwa ciemne prawdziwki. Piękne dwa ciemne borowiki. Wreszcie na tych też moich miejscówkach nie było tu w ogóle. I wreszcie są.
W tych buczynach pod liśćmi. Ciemne, piękne prawdziweczki. Jeden. Bardzo piękny, ciemny. I ten, kurde, ale ma nogę. Aż go tutaj przewrócę. O. No, kawał grzyba. Kawał grzyba. Piękny. Super. Ale ciężki. Z 70 deko będzie miał jak nic. I ten koło niego. Piękne prawdziwki. Idę dalej szukać, bo myślę, że tu jeszcze coś będzie. Tak jak mówiłem, jeszcze dobrze nie schowałem tych prawdziweczków do kosza. I ja pierniczę, tam widzę kolejnego. Patrzcie tu. O, jeden. Kurde, tutaj drugi. Na kolanach muszę chodzić. Tutaj nie ma, ale tu. Tu jest, w tej ściółce. Trzeci. Trzeci. I tu gdzieś widziałem czwartego. Tu gdzieś widziałem czwartego. Kurde no. Gdzieś mi zniknął. O, jest. Nie, to nie ten. O, tutaj jest. Czwarty. Wykręcamy. Tutaj jest piąty. Patrzcie, jaki piękny. W tych liściach, no coś pięknego. Coś pięknego. Tak patrzę za kolejnymi, żeby nie przeoczyć. Bo naprawdę trzeba się, brzydko wyrażę, ale zajebiście wpatrzyć w te liście. No, tu już ktoś i tak obrabiał wcześniej. No ale mówię, tych nie wypatrzy. O, piękne buczynowe borowiczki. I tutaj gdzieś jeszcze ten już wysechł. O, tutaj tego. O, tak. Ja naprawdę muszę poświęcić trochę czasu. I jeszcze ten. Oj, piękny. Także tego też wezmę. Także tak to się komponuje. I jeszcze ten. Także raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem borowików na jednym miejscu. Są kolejne dwa, tylko z drugiej strony. Tamte były tam. Przeszedłem sobie. I tak pięknie rosną. Jeden i tam drugi.
Tak jak już mówiłem, w tych listkach, pod jodełkami. Piękne, piękne prawdziweczki. Nie było tutaj cały rok, mamy październik, już połowa w zasadzie października, bo przepołowiona 17. Piękne grzybki. Szukam dalej w tym miejscu. No i mam kolejnego, a w zasadzie dwa. Trzeba się dobrze wpatrywać, tak już mówiłem, bo przykryte są liśćmi, konarami. Także o, tutaj kolejne. No sami możecie zobaczyć, tylko jest uniesiona lekko ściółka, a tak to go w ogóle nie widać. Nie wiem, czy... O, tutaj kolejny, proszę bardzo. No ale cuda. Cuda, piękne. To są zbiory w Beskidzie Niskim. Ja mam ręki. Jeszcze muszę pochodzić, popatrzeć, bo naprawdę pod tymi liśćmi to nic kompletnie nie widać. Trzeba się bardzo dobrze wpatrywać. Piękne grzyby. No tak, odwróciłem głowę. Idę i pod bukiem pięknie go słoneczko oświetla. Kurde. Ale tu jest pięknie. Super grzybek. Patrzę jeszcze za innymi. Tak włączam, wyłączam tę kamerę w tym telefonie, no ale nie widać ich, dlatego tak właśnie robię. Dobra, chyba tu już więcej nie ma. Pięknie. Lecę dalej. I mamy następnego prawuska. Takie piękne śliczności, trochę obgryzione, ale nic. Zdrowiutki, piękny borusek. Już idę w stronę auta. O. Także to przykryjemy, żeby nie raziło w oczy. Piękny prawdziweczek. O. Idziemy dalej. Ale jaki tu stoi pod paprociami. Kurczę. Naprawdę, no trzeba się wpatrywać, ale już wracam powoli z lasu. Jak tutaj już ktoś słusznie zauważył, borowiki nie rosną gdzieś w środku lasu, tylko na obrzeżach, pod takimi właśnie młodymi jodełkami, ostrężyną. Proszę bardzo, no piękny grzyb. Jeszcze tu się rozglądnę za innymi. Super.
Nie widzę, ale pewnie jak go odłożę, to zaraz będę musiał wyciągać kamerę, telefon i nagrywać. Już też nie mam gdzie ładować, bo sobie wziąłem taki mały koszyk, znaczy mały jak mały. Tyle borowików jest. Lecę na dół. Aj, tu piękny też rośnie. Pod kamieniami, ale się tu wklinował. Kurde. Oh. <clears throat> Jeszcze tak prawdziwka nie znalazłem. Kurde. Pod takimi ciężkimi kamulcami. O, pięknie. Taki borowiczek. To odkładamy na miejsce. Tutaj ktoś już ciął, a ten sobie wyrósł w takim terenie kamienistym. Już pomału się zawijam i lecę do domu. Ale chyba tak szybko nie polecę, bo kurczę, tu stoi kolejny. Aj. 3 metry obok. 3 metry obok. Tu już nie widzę. Także dwa na miejscu. Fajne grzybki. Idę w kierunku auta i jeszcze się będę rozglądał. I jeszcze jeden. Nie dają mi wyjść z lasu te borówki, ale zbieram. Piękny, ten ciemniutki. Piękny prawdziweczek. Jeszcze się tu będę rozglądał za innymi. Super, piękny grzybek. Lecimy. O kurczę, ale trafiłem. Żmija. Pierwszy raz mi się udało spotkać żmiję. Kurde. Patrzcie. Piękna jest. Wchodzi sobie do takiej dziury. Kurde. Zauważyłem ją może z metr przede mną. Także nawet i w lesie trzeba uważać. A tutaj chyba ostatni borowik. Pięknie sobie rośnie. Zabieram go. A no nie ostatni, bo odwróciłem głowę i mam kolejnego. Metr od tej żmii. Piękny prawusek. Ten już jest chyba ostatni. Troszkę zmniejszę. O. Już więcej nie widzę. Dobrze, że wziąłem jeszcze taką malutką reklamóweczkę.
I to by było na dzisiaj tyle. Pełny kosz pięknych, zdrowych borowików. Także do kolejnego grzybobrania.